Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie takiego Q and A, także lecimy od razu z komentarzami. Za ten wstęp to Nobla powinieneś dostać. E, chodzi o to, że tak szybko przechodzimy do tematu, no chyba to się Wam podoba, bo rozumiem, że wielu youtuberów robi jakieś takie długie intra i wstępy, tak, które są troszkę męczące, a tutaj od razu lecimy z odcinkiem, także dzięki. E, proszę nie hamuj się w tłumaczeniu, robisz to świetnie, a myślę, że na tym kanale są osoby, które właśnie to interesuje. Dzięki temu i Ty sobie powtarzasz, i widzowie, a na pewno ja, nie będą czuli niedosytu. Dobrym przykładem był film o celiakii, bardzo szczegółowy, ale dzięki temu rzetelny i ciekawy. Liczę na więcej takich filmów, robisz świetną robotę, pozdrawiam. No ja też w sumie lubię robić takie odcinki, gdzie tam sobie tłumaczę bardziej dokładnie o co chodzi, a nie jakiś taki e, śmiechowy content typowo. <laughs> E, dlatego no myślę, że też się pojawią takie i dzięki, dzięki wielkie za ten komentarz. E, dalej, mój ulubiony serial, schematyczny bardzo, ale przyjemnie się go oglądało. No taki jest trochę tam narzucony taki schemat, w którym w zasadzie pod-, podobnie te odcinki wyglądają, no ale faktycznie. Wrócę z poprawki z Kolosa i obejrzę. Trzymajcie kciuki, ludziki. E, no ciekawe, co tam poprawiasz, może napiszesz, czy się udało. <laughs> Właśnie już się pytałem w komentarzach, czy się udało. Mój ulubiony serial, więcej takich filmów. Nawet kilkanaście brzuszków na rozgrzewce, ale mi koleś zaimponował teraz. Tak, faktycznie, z tymi brzuszkami chodziło mi o to, że, e, po prostu on je robi, a nie to, że nawet kilkanaście potrafi zrobić tych brzuszków, także sorki. E, jedenaście pięćdziesiąt siedem, niestety coś o tym wiem, mam niby łagodne zmiany, ale ich ilość i umiejscowienie jest niebezpieczne. Ważna jest profilaktyka i regularne badania. No tak, w przypadku kiedy mamy takie łagodne guzy, no to trzeba je obserwować po prostu i sprawdzać, czy się powiększają, w jakim kierunku i jak to wygląda. O kurde, jednak się doczekaliśmy. No, jednak się doczekaliście. Wiem, że lubicie te reactions, także może coś tam jeszcze będzie powstawało. Mm, super, czekałem na kolejny odcinek z doktora House'a, mam nadzieję, że będzie ich więcej. Teraz serial The Good Doctor. The Good Doctor też oglądałem, fajny bardzo jest i też jest tam medycyna bardzo na takim fajnym poziomie przedstawiona, także może coś z tego też się uda skleić. Dobra, musimy lecieć szybko, bo nie ma czasu. Yy, bo wyjeżdżam jutro i nie mam, kurczę... Okej, więcej House'a. Może skomentowałbyś pan serial Diagnoza? No już miałem, mam jeden odcinek z Diagnozy, ale to było dawno temu i w sumie jest trochę taki sobie. Także Diagnoza pewnie wróci jeszcze. Aczkolwiek, e, nie wiem, jak mam z playera pobrać z T V N-owskiego, bo kurczę, jakieś blokady powstawiali, że nawet jak O B S-em chce się nagrać, to, to się nie da ściągnąć tego odcinka, także nie, nie mam pojęcia, jak mam to nagrać, chyba po prostu kamerą, ale to by było trochę ten. E, nagrasz filmik o zakwasach? No zakwasy, no zakwasy, co to są zakwasy? W zasadzie to nazwa jest błędna, ponieważ wskazuje nam, że jest obniżenie P H i rzeczywiście tak się dzieje, ale to nie jest jakby powodem tego bólu w mięśniach, ponieważ ten kwas mlekowy, który sobie powstaje w mięśniach, to jest wypłukiwany z, y, tych mięśni w zasadzie po godzinie A ta bolesność nam się pojawia nawet po jednym, po dwóch dniach, więc raczej tutaj naukowcy kierują się w stronę tego, że są mikrourazy w mięśniach, które powstały lub pewne procesy zapalne, ale nie jest to do końca wyjaśnione. Tak czy siak na pewno nie ma to nic wspólnego z obniżeniem P H. Fajnie jak tłumaczysz różne rzeczy szczegółowiej. No i to też jedni lubią jak jest bardziej szczegółowo, inni bardziej ogólnie, także yy, są gusty i gustawy. Yy, jestem na studiach technicznych inżynierskich, ale z wielką chęcią oglądam twój kanał. To też zawsze jest takie miłe, jak ktoś pisze, że jest totalnie na czymś tam innym, czy się zajmuje czymś innym, ale ogląda i jest fajnie. Co się dzieje, jeśli źle ocenimy, czy ktoś oddycha i zaczniemy uciskać klatkę piersiową? Czy to może komuś zaszkodzić? No, może komuś zaszkodzić, bo możesz mu połamać żebra, możesz mu też za bardzo to <laughs> serce powyciskać, ale generalnie powinno pracować sobie dalej normalnie. I taka osoba prawdopodobnie wróci do przytomności, ponieważ będzie to tak silny bodziec dla niej, że prawdopodobnie się ocknie, a jeśli nie, to z reguły no, nic takiego bardzo poważnego się nie powinno stać w stosunku do tego, jakbyś nie podjęła tej akcji ratunkowej u osoby, która faktycznie ma zatrzymanie krążenia. Dlatego co jakiś czas powinniśmy sprawdzać, czy ta osoba nam rzeczywiście nie oddycha, no bo wykonujemy masaż serca, a ta osoba oddycha i ma krążenie, także musimy to sprawdzać co jakiś czas. Fajnie się ogląda, można się dużo dowiedzieć. Dałeś mi wiele do myślenia tym filmem, dzięki, pozdrawiam. Ja też pozdrawiam, fajnie. Mam nadzieję, że będzie trzeci odcinek z doktora House'a. No jakoś ten House tak mi się przyjemnie robi, więc myślę, że będzie. E, ulubiona seria. Ja zawsze przy sobie noszę maseczkę jednorazową do sztucznego oddychania, oddech życia. Fajna sprawa, bo e, chronisz i siebie, i innych, także, także fajnie. Świetny odcinek. E, czekam na numer trzy A i zapomniałem numer cztery i pięć. Wiesz, co jest to piąte? Nie wiem, nie rozumiem. E, świetny film. Zamki od aparatu mi się odkleiły od zębów, jak miałam <laughs> rezonans. Dobre. Na szczęście, że tylko tyle się odkleiło, a nic się nie stało, bo kurczę, z rezonansem to różnie bywa. Zawsze pamiętajcie, mówcie, jak macie coś takiego ferromagnetycznego, czyli coś po prostu, co ma żelazo w sobie, e, coś metalowego, to zawsze zgłaszajcie to, zanim będziecie mieli rezonans, bo może być różnie. E, bardzo fajny filmik, czekamy na kolejne. Film jest świetny, jestem jak najbardziej za taką przystępną formą. Powodzenia na egzaminach, dziękuję. Bardzo fajny odcinek, mega seria, czyli nie zakładasz kolejnego, kolejnych kanałów. Właściwie to założyłem kanał angielski, tak jak mnie y, prosiliście. Jest już jeden film na tym angielskim kanale, w zasadzie nazywa się dokładnie tak samo jak ten pierwszy, czyli Adam Czapla. E, na początku długo myślałem nad nazwą, ale okazało się, że mogę mieć taką samą nazwę, więc po prostu zrobiłem Adam Czapla jeszcze raz i, i jest już pierwszy odcinek na tym angielskim. W zasadzie po wstawieniu jego po jakiejś godzinie już ktoś mi skomentował po angielsku ten film, więc nie wiem, jak to działa, ponieważ miał jakieś pięć wyświetleń, <laughs> ale już ktoś go gdzieś znalazł i, i sobie obejrzał, także śmiesznie. Eee, szanuję za wstęp.
No właśnie widzę, że te wstępy tak działają, jak jest taki krótki i niewymagający, to to jest fajne, więc... No bo w sumie widz klika na jakiś film, żeby sobie zobaczyć to, co sobie tam zobaczył na thumbnailu, coś go zainteresowało, jakiś temat, a tutaj wchodzi na film i jest nagle jakaś promocja, coś tam, wszystko. Także jeżeli już takie rzeczy, to wolałbym to na koniec wstawiać, albo gdzieś później w środku, ale nie chciałbym tak od początku kogoś zarzucać już takimi treściami. Uwielbiam takie filmy, nauka plus zabawa, rób je dalej. Właśnie zawsze staram się, żeby w tych filmach był jakiś taki element humorystyczny i tak się zastanawiam, jaki jest odpowiedni stosunek. Czy powinno być pięćdziesiąt procent śmiesznych scen i pięćdziesiąt procent takich na poważnie, czy może siedemdziesiąt pięć tych poważnych, dwadzieścia pięć tych śmiesznych, czy, czy coś takiego. Nie wiem, jaka forma jest jeszcze najbardziej ciekawa. Więcej House'a poproszę. W końcu wiem, o czym ci lekarze mówią. Czyli zespół C jest niezależny od przysadki w przeciwieństwie od choroby C, jeżeli dobrze rozumiem. Zespół Cushinga jest tak, niezależny od przysadki, bo przysadka produkuje nam to A C T H, czyli e, choroba Cushinga jest wtedy, kiedy mamy od A C T H zależne, czyli od przysadki. piętnaście trzydzieści dwa. Jeśli się orientujesz, to powiedziałbyś, czemu rezonans magnetyczny później nie działa po takim wypadku, po prostu bo uderzył w niego metal, czy nie da się wymienić części, czy się jakoś rozstroił i nie da się naprawić. Myślę, że chodzi tutaj o to, że w rezonansie, w tym takim kole jest zawarta taka cewka magnetyczna, która jest odizolowana jeszcze helem dodatkowo. No jeżeli coś przywali w taki rezonans, to myślę, że nastąpi odkształcenie na tej cewce, przez co to pole magnetyczne już nie będzie takie idealne produkowane przez ten rezonans, przez co później obrazy pewnie będą niewyraźne. Chociaż tak dokładnie to, to nie jestem pewien, ale myślę, że między innymi o to chodzi. W jaki ustawiasz bitrate przy renderowaniu? Wiesz co, muszę premiera włączyć, bo ja tam mam chyba zawsze H kropka dwa trzy cztery. Yy, tam jest na końcu YouTube, yy, cztery K Ultra H D i jeszcze bitrate. Ty mnie pytasz o bitrate. Wiesz co, muszę premiera włączyć i zaraz ci powiem, to on się włącza. Tak, w zimę leży koleś na ulicy ubrany na cebulkę, od razu wiem, że po dziesiątej warstwie ma strzykawkę z glukagonem. No jasne, oczywiście, każda sytuacja jest inna, więc e, jak ktoś leży w pięćdziesięciu warstwach w zimę na ulicy, to wiadomo, że nie będziemy szukać u niego glukagonu. Nie wiadomo gdzie. Chodzi o to, że czasami po prostu możesz znaleźć takie coś u osoby nieprzytomnej i przynajmniej już wiesz, co z tym zrobić, jakbyś takie coś znalazł. Mm, najgorsza jest cukrzyca typu pierwszego, bo nie jest praktycznie wcale zależna od działań człowieka. No to prawda, a druga rzecz to jest taka, że ona się zaczyna w bardzo młodym wieku i naprawdę yy, oglądanie takich pięciolatków biegających już z pompą insulinową, którzy muszą się uczyć już tego wszystkiego, jak to działa, to jest troszeczkę no, ciężkie w porównaniu do cukrzycy typu drugiego, kiedy mamy już dorosłego człowieka, który no jest tak jednak to leczenie trochę prostsze. Zamiast glukagonu lepiej mieć Coca-Colę. No tak, faktycznie pół y, szklaneczki Coca-Coli bardzo szybko do stówy potrafi glukozę podnieść. Trochę pod z zagranicznego YouTube, nawet trochę bardziej niż trochę, ale mimo wszystko fajnie się ogląda. Czyli <laughs> jakby trochę komplement, dzięki. Kocham ten serial i proszę, rób więcej takich odcinków. U mnie kortyzol trzykrotnie ponad normę laboratorium, w którym robiłem, usłyszałem od lekarza, że to taka moja uroda. Nie znam szczegółów, nie wiem. Zero łapek w dół. No faktycznie, jakoś tak... Ile tych dislike'ów? trzynaście? W stosunku do tysiąc dwieście lajków? Kurczę, ja nie wiem, co, co się dzieje. <laughs> Czy guz nadnercza to już wyrok? Nie, oczywiście, że nie. Można wszystko jeszcze przecież leczyć. Można wyciąć, można stosować chemioterapię. Niektóre guzy nadnercza wcale nie są takie złośliwe, także zależy co, gdzie i jak. Ktoś wie, który to odcinek i sezon House'a? Chyba sezon pierwszy to był, odcinek trzeci? Nie, chyba późniejszy. Nie, a co jeśli ktoś miałby w ręku taki metal, na przykład od złamania ręki i on wjeżdża taki rezonans, o Boże, ała. I ten metal siłą wyrwany ze skóry. No, czy ze skóry by wyrwał ten taki yy, szynę? To, to chyba nie, ale na pewno by się bardzo rozgrzał i no, bolałoby to. Jeśli napiszę maturę rozszerzoną z matmy i biologii, dostanę się na medycynę? No, jeżeli napiszesz je na odpowiednim poziomie. Co roku próg jest inny. Zapraszam na stronę na medycynę kropka e u. Tam są aktualne wszystkie progi, więc możecie sobie zobaczyć. Może zrobisz filmik o W Z W C. W Z W C jest w ogóle ciekawą chorobą, ponieważ jeszcze z dwadzieścia lat temu to ludzie normalnie umierali na W Z W C, a teraz mamy w zasadzie super leki na to, bierze się to osiem tygodni, jedną tabletkę dziennie i jesteś wyleczony z W Z W C, także postęp jest niesamowity w tym. N S T E M I jest bez uniesienia odcinka S T, a nie z obniżeniem. E, dziękuję za... E, tak, faktycznie tak jest, dziękuję za poprawkę, bo to jest non-S T elevated myocardial infarction, czyli bez uniesienia S T, a nie z obniżeniem. Faktycznie nie musi być tego obniżenia. Yy, Pytałeś o potrzebę i sensowność edukacji a propos insulinooporności. Zdecydowanie tak, podobnie zresztą w przypadku krótkich wstawek dedykowanych dla lekarzy. Odcinek o koronawirusie to bardzo przydatne rzeczy, krótko na bieżąco temat i na temat nowinek ze świata. W przypadku doktora House'a myślę, że cieszy się większym powodzeniem u widzów niż niezwiązanych z medycyną, a więc krótkie, kilkuzdaniowe informacje na temat najczęściej występujących chorób będą bardzo odpowiednie. Jak inaczej uzyskać współpracującego pacjenta niż poprzez edukację. Tak w ogóle to dobrze się to ogląda i sądząc po komentarzach, nie tylko mi. No, czyli fajnie, dziękuję bardzo.
E, bardzo dobry odcinek, ciekawie opowiadasz, super odcinek, mam małą prośbę, nie wiem, czy to moja wina, czy wina mojego telefonu, czy u każdego tak jest, ale wydaje mi się, że dźwięk w twoim filmie jest dość cicho w porównaniu do reklam. Czy jest możliwość, żebyś jakoś to ujednolicił, czy nie jest to zależne od ciebie? Pozdrawiam i czekam na kolejne filmy. Co do głośności reklam, to raczej nie mam na to wpływu, jednak jak każdy reklamodawca chyba chce po prostu mieć troszeczkę głośniej swoją reklamę, tak samo jak jest w telewizji. Oglądacie sobie jakiś film, a tu nagle wjeżdża reklama, jest pięćdziesiąt razy głośniej, także za to nie, nie wiem, czy mam na to wpływ, czy po prostu zawsze jest tak ustawione domyślnie, że reklama ma być na przykład dwadzieścia pięć do trzydziestu procent głośniejsza, czy, czy może nie. Na pewno yy, chcą, żeby była troszeczkę głośniejsza, myślę. Glukagon. A co jeśli pacjent stracił przytomność z powodu zbyt wysokiego poziomu cukru we krwi? Tego na ulicy nie da się stwierdzić. Czy podanie tego zastrzyku nie pogorszyłoby jego stanu? Czy można eksperymentalnie eksperymentować z podawaniem substancji mających wpływ na poziom cukru we krwi, nie znając jego aktualnego stężenia? Oczywiście może być tak, że ktoś traci przytomność z powodu nadmiernego poziomu glukozy we krwi, wtedy już y, może być tak zwana kwasica ketonowa. Jednak taki pacjent z reguły bardzo dyszy. On po prostu oddycha bardzo głęboko i bardzo często. Coś takiego robi. Więc tutaj raczej byśmy nie podejrzewali, że, że ma hipoglikemię, a wręcz hiperglikemię i hiperketonemię. Także nie wiem, czy takiej osobie ktoś by chciał podawać glukagon. Co do spotykania się z różnymi przypadkami, też tak myślałam, dopóki nie dostałam zatorów tętnicy rzęskowo-siatkówkowej. Przykład z poprzedniego oglądania House'a. Od sześciu miesięcy latam po lekarzach, próbując się dowiedzieć, dlaczego to się stało i nic z tego nie wynika, a miałem już praktycznie wszystkie badania. No niestety, tak, tak to jest, kurczę. Środki na odchudzanie są jakieś bezpieczne, mało inwazyjne? Najlepszym środkiem na odchudzanie jest yy, mniej jedzenie i ruszanie się. Niestety nic lepszego nie wymyślono. Gdzie mogę obejrzeć cały odcinek doktora House'a, bo nie mogę nigdzie znaleźć. Ja oglądam na Zalukaj akurat, ale na C D A też są. Bardzo fajne odcinki, tylko poprawiłbym jedną rzecz. Jak tłumaczysz jakąś chorobę, albo jak w tym odcinku różnicę między chorobą Cushinga a zespołem, to dobrze jakbyś tłumaczył takie czysto medyczne terminy jak kortyzol, steroidy nadnercza, ponieważ wiele ludzi ogląda te odcinki i nie ma pojęcia, co te terminy oznaczają. Cześć, mam pytanie. Co uważasz o poprawianiu matury celem dostania się na medycynę? Proste. Chcesz być lekarzem, czy nie chcesz być lekarzem? Jeśli chcesz być lekarzem, to po prostu popraw tę maturę i się dostań. Jeżeli nie, to odpuść sobie tę drogę w ogóle, bo to jest bardzo, bardzo długa droga, bardzo, bardzo trudna droga. Jestem teraz na drugim roku fizjoterapii, odczuwam lekkie niespełnienie co do wybranego kierunku. Jak twój rocznik wygląda względem proporcji między osobami starszymi od tych, które dostaje się na lekarski po pierwszej maturze, a tymi drugimi? Serdecznie pozdrawiam, bardzo dobrze się ogląda.
Akurat u mnie w mojej grupie jest większość osób z danego rocznika, z tego dziewięć sześć, z którego ja jestem. Natomiast patrząc na cały rocznik i ogólnie na studia, no to sporo jest osób, które poprawiały maturę. Dużo osób jest z rocznika wcześniejszego lub z dwóch roczników wcześniej. Są ludzie, którzy kilka lat studiowali coś zupełnie innego w innym mieście, później przyszli na to. Także znam też przypadki, którzy po trzydziestce poszli na medycynę albo na stomatologię. Także, ale to już, to już rzadko. Najstarszą osobę, jaką widziałem na pierwszym roku, to już mia-, to już była, to już był taki ojciec, który miał już dzieci i nie wiem, chyba pod czterdziestkę podchodził, także, ale już go nie widzę od drugiego roku, więc nie wiem, chyba tylko rok był. Ale no, także <laughs> w różnym wieku są ludzie, naprawdę. Co powiesz o głodówkach? Dobre, złe i dniowe są dobre. Co trzeba robić, aby ewentualna głodówka była dobra dla zdrowia i niegroźna? Ogólnie coraz więcej danych w świecie naukowym przemawia za tym, że te głodówki są ok. Tak zwany intermittent fasting, czyli na przykład jedzenie w oknie tak zwanym ośmiogodzinnym, dwunastogodzinnym, jakie tam lubisz, że na przykład jesz tylko od dwunastej do dwudziestej albo od piętnastej do dwudziestej, czy niektórzy też jedzą tylko raz dziennie. I według e, tak zwanej autofagii, za którą był Nobel e, bodajże dwa lata temu, e, ma to niby sens, ponieważ kiedy nie jemy, to organizm zaczyna zjadać swoje własne tkanki, między innymi białka, i o-, odkryto, że on nie robi tego w sposób losowy, tylko w sposób wybiórczy, czyli wybiera najpierw te najbardziej wadliwe białka, przez co podciągając to pod intermittent fasting niby chronimy się przed różnymi chorobami, ponieważ organizm najpierw zaczyna zjadać te popsute białka, które mogą później powodować choroby. Ale to jest taka teoria tylko. Natomiast na pewno nie powinno się porywać od razu na taki najbardziej hardkorowy schemat, czyli że jesz tylko raz dziennie, ponieważ możesz sobie zrobić tym krzywdę. Natomiast jeżeli chcesz spróbować, to zacznij od tego, że na przykład jesz tylko od dwunastej do dwudziestej. Jeżeli tobie to służy, to możesz sobie skrócić ten czas od trzynastej, czternastej, piętnastej, jak tam wolisz. Na pewno jest to ciekawe. Eee, od dziś idę biegać. Okej, super. <laughs> Powodzonka. Please częściej odcinki. No wiem, sorki, powinienem wstawiać codziennie, ale brakuje mi tyle mentalnego zaparcia, żeby to robić. O kiedy jest, yy, od, a kiedy jest za długie leczenie G K S-ami, to nie jest postać jatrogenna? No tak. Yy, w weterynarii trochę inaczej się to rozdziela i dlatego pytam. Z ciekawości, zespół Cushinga, o którym mówisz, znam jako postać pierwotną, spowodowaną na przykład rakiem albo gruczolakorakiem nadnerczy, a chorobę znam jako postać wtórną. Ciekawa jestem, jak to wygląda w medycynie ludzkiej. No w medycynie ludzkiej to wygląda tak, jak e, powiedziałem, czyli w zasadzie choroba jest wtedy Cushinga, kiedy mamy zależną od A C T H, a kiedy jest niezależna od A C T H, to mamy zespół Cushinga.
I faktycznie, jeżeli jest za długie stosowanie G K S-ami, ale co ważne, tych biodostępnych i w odpowiedniej dawce, to faktycznie może dojść do takiego jatrogennej postaci zespołu Cushinga. Natomiast to jest określona dawka dla masy i, i dostępność tych sterydów. Innymi słowy można powiedzieć, że zespół Cushinga i choroba Cushinga działa na tej samej zasadzie co pierwotna i wtórna nadczynność tarczycy. Znaczy się, że choroba Cushinga to wtórna? No tak, tak, ogólnie tak. Ale nie wiem, czy w tarczycy jest tak dokładnie to samo podzielone, więc nie chcę mówić, ale ogólnie zarys jest ten sam. A propos bólu, dlaczego każdy lekarz rodzinny, neurolog też lekceważy fakt, że bolą mnie stopy? Miałam skierowanie do ortopedy, zdjęcie ok, a stopy jak bolały, tak bolą i przepraszam, ale wkur mnie wiecznie pytanie i teraz skreślonym, stopy bolą i przysięgam, na tym się kończy diagnostyka. A bolą i bolą i coraz ciężej mi się chodzi. Oczywiście biorę coraz silniejsze środki przeciwbólowe, jak mi Skudeksa ledwo pomaga i to właśnie jest leczenie w tym kraju. Boli, to masz tu środki przeciwbólowe. Nie wiem, nie wiem, nie wiem czemu bolą stopy. Czy przypadkiem różnica między zespołem a chorobą Cushinga nie jest źle wytłumaczona? W tomie pierwszej diagnostyki laboratoryjnej Andrzeja Szutowicza i Anny Reszej-Specht zespół Cushinga został opisany jako pierwotna nadczynność kory nadnerczy w głównej mierze wywołana przez gruczolaka przysadki. No to tak jak powiedziałem w filmie. A w swoim odcinku, jak i serialu, choroba Cushinga została przedstawiona jako wywołana przez na przykład gruczolako, gruczolaka przysadki. Jakbyś mógł się do tego odnieść? No ale tak jest napisane w tej książce, którą przeczytałeś, że zespół Cushinga został opisany jako pierwotna nadczynność kory nadnerczy w głównej mierze wywołana przez gruczolaka przysadki. Nie wiem, nie do końca rozumiem yy, <laughs> o co chodzi. Mnie rozwala to, że House ma laskę nie po tej stronie, co powinien. Kule laski używa się po przeciwnej stronie niż chora noga. To zależy, jak jest uszkodzona ta noga, bo czasami lepiej jest laskę nosić po stronie chorej nogi, a czasami po stronie zdrowej nogi. Zależy, co tej nodze dolega. House akurat miał zawał, yy, tak, yy, mięśnia obszernego środkowego, jednego z tej grupy yy, prostowników stawu kolanowego. Natomiast który dokładnie, to chyba nie jest nawet określone w serialu. Ale House ma ewidentnie problem z tym, żeby wyprostować tę nogę w stawie kolanowym.
i ją później stabilizować. Dlatego ta laska mu robi trochę za taką zdrową nogę po tej samej stronie, więc myślę, że akurat w jego przypadku jest to ok, że używa jej po tej stronie, gdzie jest chora noga. Ale jak to dokładnie, to no przynajmniej tak mi się wydaje. Sądzę, że powinno się podejmować problematykę uzależnień i chorób w serialach, to działa na wyobraźnię, pokazuje, do czego może doprowadzić nieodpowiednie zachowanie. Ja widząc człowieka nie mogącego zawiązać butów z tłustą, trądzikową cerą, od razu mam ochotę wywalić wszystkie słodycze w pieron. zero zero cztery skończył P. No tak, to ja już skończę P, <laughs> także dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam cieplutko, hej.